Jestem pierdolnięty. So watermelon. Mudormood Universe. Nadal moje życie miłosne jest jak dinozaury, czyli nie istnieje. Słowami wstępu chciałbym powiedzieć, że określenie chory na łeb może nie jest najbardziej odpowiednie, ink- inkluzywne. O, już się zaczynam zacinać. Ale jakoś wiedząc, że będę nagrywał ten film, nie miałem pomysłu totalnie na inny tytuł tego odcinka, ponieważ dzisiaj chcę pogadać troszeczkę o mnie. I mean, to jest film, który jest potrzebny mi, żeby dobrze zacząć ten rok. A, właśnie, witam was w ogóle w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Yeah, guys, w tym roku będę mieć dziewiętnaście lat. Yeah, I'm lying. My god, będę mieć dwadzieścia trzy lat. I'm so fucking old, actually. Pff. Może by było to inaczej nazwać, że jestem szalony, nieokiełznany, jestem pierdolnięty. Podkreślmy coś. Ja nie chcę, żeby ten film był smutny. Absolutnie nie chcę, żeby ten film był smutny. Mam ochotę sobie po prostu pogadać, podsumować poprzedni rok, powiedzieć o tym, co się dzieje u mnie w głowie, co się działo u mnie w życiu. Chcę być z wami szczery, ja chcę, żeby ten rok był też rokiem YouTube'a. Ja chcę nagrywać dużo filmów, ponieważ to sprawia mi najwięcej przyjemności. Tworzenie kontentu dla was, występowanie w moich filmach, granie, po prostu wykorzystywanie moich zdolności aktorskich, makijażowych, charakteryzatorskich, modowych. You know guys, I'm icon and I'm so watermelon. Watermelon. So watermelon. Tak, odkradłem to z Kardashians, ale uważam, że to określenie jest so cool, także każdy teraz pisze w komentarzu it's so watermelon. A, no i zanim zaczniemy dalej rozmawiać, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. By the way, dziękuję wam serdecznie za osiemdziesiąt tysięcy, ponieważ dobyliśmy do końca tego roku. Może w tym roku da się sto tysięcy, who knows? Może trzasnę jakąś niezłą produkcję, albo po prostu nagram kolejny film o żugajkach. <laughs> Oraz odwiedźcie koniecznie wszystkie moje social media, takie jak Instagram, TikTok czy Twitter. Tam też działam, będzie mi bardzo miło, jeśli tam też zajrzycie i zostawicie obserwację. Porozmawiajmy o początku tamtego roku. Tamten e, początek roku i Sylwester spędziłem bardzo spokojnie, e, ale w bardzo fajnej atmosferze, ale jakoś nie czułem takiego, wiecie, trzasku, takiego energii, takiej mocy, że ten rok się zaczyna i będę w ogóle, oh my god, tyle postanowień. Właściwie ja nie miałem żadnych postanowień, nie miałem żadnych celów, co jest koniec końców minusem, bo czułem wielokrotnie taką pustkę yy, w ciągu tego roku, czułem, czułem brak rozwoju, a uwierzcie mi, to mi wchodzi tak na łeb. To jest strasznie ciężko wytłumaczyć, ale po prostu obwiniałem się przez wiele moich decyzji i przez wiele moich działań, albo przez to, jak coś nie wychodziło, to że to jest w ogóle moja wina, jestem najgorszy na świecie. Pewnie wiele z was osób to przechodziło, ponieważ wydaje mi się, że to jest normalne, ludzkie uczucie, jeśli się jest ambitną osobą, że chce się iść do góry, do przodu. Ja jakby czułem, że stoję w miejscu i nagrywając cały czas te same filmy, czułem, że, że się waham, a Koniec końców nie umiałem tego zrozumieć, że każdy z moich filmów jest inny i każdy z moich treści muszę mieć osobny scenariusz, przygotowania i w ogóle. Ja uważałem, że po prostu nagrywam parodię i po prostu, Boże, byłem na siebie zły, że poszedłem w ten content. Żeby nie było, nie rezygnuję absolutnie z contentu parodiowania. Nie lubię słowa parodiowania, wolę po prostu content, dzięki któremu mogę rozwijać dalej swoje umiejętności aktorskie, ponieważ kto wie, fajnie by było, jakby wystąpił na deskach teatru mimo braku doświadczenia, a właściwie mam doświadczenie właśnie dzięki występowaniu w moich filmach. Także hello, jakiś dyrektor teatru, proszę mnie zatrudnić do jakiejś sztuki, żebym zagrał drzewo numer trzy. To jest jedno z moich mini marzeń, ale zapisałem je też na postanowienie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wiecie, o co chodzi? Siła perswazji. Nie wiem nawet, co to znaczy siła perswazji, ale użyłem tego słowa, wydaje się, so watermelon. W tym roku definitywnie stałem się bardziej wrażliwą osobą. Jakby nie pokazuję tego na filmach. Nagrywając ten film, ja wiedziałem, że ja muszę mieć lepszy humor niż taki, jak miałem od kilku poprzednich dni, ponieważ wyskoczyły mi pewne problemy w związku z, wiecie, business i, i w ogóle i musiałem je ogarnąć. No, na szczęście wszystko już pod kontrolą, także nie musicie się martwić. Ja od nowego roku będę przedsiębiorcą. A będę zakładał swoją działalność. Będzie to mudormood Universe. Ja, yeah, stary żart, wiem, ale musiałem to wykorzystać. Ale dobra, nie rozmawiajmy o tym, bo to nie jest istotne jakby dla was. Jest to po prostu istotna rzecz dla mnie. Ale bardzo dużo rzeczy w tym roku potrafiło wywołać u mnie łzy, co kiedyś to było po prostu niemożliwe. Po prostu na śmierci szczeniaczków w filmach nie ruszało mnie to, a teraz jedna mała głupia rzecz i ja po prostu wyję jak koza. Nie wiem, czy się mówi wyję jak koza, ale ja powiedziałem. To tak wybuchało we mnie. I to, wiecie, ze skrajności w skrajność. Albo bardzo płakałem z jakichś różnych dziwnych powodów, czułem, że ktoś, wiecie, mnie zranił czy coś takiego i ja od razu po prostu w płacz, ale też z drugiej strony byłem bardzo nerwowy i bardzo wybuchałem i bardzo szybko się z kimś potrafiłem pokłócić i o takie głupoty, że ktoś po prostu nawet nie chciał chyba się pokłócić, a ja po prostu odbierałem to jako atak, ale to wszystko i wyłącznie się działo w mojej głowie i to tylko i wyłącznie w mojej głowie tak to wyglądało. I, i to jest duży problem. Ja te, zdaję sobie sprawę, że kiedyś potrafiłem bardzo dobrze panować nad swoimi emocjami, po prostu nic nie wytrąciło mnie z równowagi, a teraz gorzej mi z utrzymywaniem emocji, mam je trochę bardziej na wierzchu. Jakby chcę znaleźć złoty środek. Nie chcę, żeby było tak jak teraz, że nie wiem, na środku ulicy mógłbym się, nie wiem, rozpłakać czy coś, ale też nie chciałbym być taki jak kiedyś, że po prostu jak skała i bez serca. Chciałbym zostawić tą swoją, you know, twarz z emocjami. Ja w tym roku poczułem taką po prostu wewnętrzną walkę ze sobą. Często RuPaul w RuPaul Drag Race mówił o tym swoim inner saboteur, sabotage, saboteur, nie wiem jak to powiedzieć, ale po prostu takich wewnętrznych głosach, które mówią wam, że jesteście po prostu beznadziejni we wszystkim i wszystko, co robicie, jest po prostu Warte do po prostu nędzy. I'm so sorry, proszę Sandra, wypikaj every single przekleństwo, ale po prostu mówiąc teraz te dwa brzydkie słowa, poczułem się much better i more watermelon, you know what I mean. Są takie wewnętrzne demony, które często wam powtarzają, że to, co robisz, to, co kochasz robić, nie jest wystarczająco dobre i w tym, czym się zajmujesz, jest po prostu beznadziejne. Taki, taki czułem brak zrozumienia w pewnym momencie siebie, mianowicie mm, tłumaczyłem sobie, że to, co robię, nie jest fajne i jest dużo osób, które lepiej robią takie rzeczy, a wiecie, a kiedyś ja miałem podejście, nie wiem, czy ktoś pamięta, na moim TikToku chyba nadal jest ten opis, że to ty grasz rolę pierwszoplanową, a reszta to jest po prostu postacie drugoplanowe w twoim życiu. E, a tak się poczułem w tym roku trochę jak postać drugoplanowa, że nie byłem na pierwszym miejscu dla siebie i dla innych, a ja, ja nie czuję, żebym ja u kogoś był na pierwszym miejscu, na pierwszym planie. Wiecie, co chodzi? Jakby na pewno znalazł się ktoś taki, kto, kto mnie mega kocha i ten, na pewno są tacy ludzie, jakby oczywiście, że są, ale ja w mojej głowie sobie tłumaczę, że nie ma takich ludzi, bo nie. Koniec, no. Koniec, kropka, bez dyskusji, jakby you are, you are the monster, you are the bad people, you are, you're Ugh, disgusting. W tej kwestii nie rozumiałem swoich potrzeb na zasadzie, czego ja chciałem, a bardziej czego inni chcieli i czego wymagali ode mnie, tak nie wiem, to też jest trudne do zrozumienia. W tym roku też czułem, jak tracę wiele osób wokół siebie. Może teraz zabrzmieć, jakbym miał nadwyraz ego swoje czy coś, ale bardzo często sobie powtarzałem, że to wszystko i wyłącznie jest z mojej winy, że jestem po prostu okropną osobą, która po prostu jest potworem i jest po prostu najgorszym człowiekiem na świecie, który potrafi tylko wyrządzać innym krzywdę. Po części oczywiście, że może być to prawda, jakby nie ma ludzi idealnych i nigdy nie uważałem siebie za idealną osobę, mimo tego, że kreowałem się często tak w internecie, mam nadzieję, że każdy to rozumiał z przekąsem i logicznie myśląca osoba wie, że this is just delusional, ale, ale tak też nie jest. Zawsze pamiętajcie, że zawsze wszystko ma jakby taki złoty środek i to nie możecie się obwiniać na relacje z ludźmi, że to tylko wy jesteście tymi najgorszymi. Mimo tego, że nawet to usłyszycie, dowiecie się, że ktoś po prostu myśli, że jesteście the worst. To pamiętajcie, żeby też popatrzeć u kogoś na kieszenie, a nie tylko u siebie. Nie, żeby też patrzeć u siebie na kieszenie, a nie tylko u kogoś. You know what I mean. Żeby nie było, ja przyznaję się do tego, że może wiele bliskich osób w swoim kręgu potrafiłem krzywdzić, ale to wiecie, jaka to jest kwestia, że ja czasami tego, to, to robiłem nieświadomie. Właśnie były to takie po prostu wewnętrzne głosy w swojej głowie, ja potrafiłem się po czymś takim wyżywać na naprawdę najbliższych mi osobach, na rodzinie, na kimś, krzyknąć na kogoś, co potem tego na przykład bardzo żałowałem, ale ja nie umiałem sobie z takimi rzeczami radzić i nadal chyba nie umiem. Uczę się tego, żeby nie krzywdzić najbliższe mi osoby, yy, jak coś się dzieje złego, albo po prostu najgorsze, co mogłem kiedyś robić, to podnosić sobie wartość swoją własną czyimś kosztem. Jakby poczułem w tym roku też, że ktoś podnosił sobie swoją wartość mną i wiem, jakie to nie jest fajne. I wydaje mi się, że to też ktoś robił może nieświadomie, Nie wiem, to jest taki mętlik w głowie, jak się o tym mówi i o tym myśli. I nie umiem teraz ubrać tego tak idealnie w słowa, wiecie, ja mam zapisane wszystko mniej więcej w punktach, co chciałem powiedzieć, jak chciałem, jak chciałem co, co, coś powiedzieć, a i tak wędruję tematami po, po różnych po prostu wątkach. To jest po prostu film dla mnie, ale też dla was, żebyście poczuli, co się działo u mnie w tym roku. Jak bardzo mój łeb po prostu jest spierdolony. W tym roku przeprowadziłem się do Warszawy pod koniec kwietnia, na początku maja i to był po prostu the worst okres ever pod względem finansowym. Mianowicie, wydaje mi się, że przeprowadzka do Warszawy to była bardzo dobra decyzja i teraz nie żałuję i cieszę się z tego, że mieszkam sam, mam swój kąt, kocham miejsce, w którym mieszkam, mam nadzieję, że uda mi się, wiecie, przedłużyć umowę najmu i w ogóle to są takie, wiecie, głupotki. Ale to nabrało się tyle rzeczy, słuchajcie, jednocześnie pod koniec zeszłego roku, pod koniec kwietnia, na początku maja. Ja w pewnym momencie po prostu żyłem tylko o zupkach chińskich. Jednocześnie urządzałem urodziny, ponieważ jak rezerwowałem salę i płaciłem za nią, to jeszcze nie wiedziałem, że się będę przeprowadzać. Wiecie, potem do, doszedł koszt urodzin, zorganizowanie ich, w sensie, wiecie, jakieś jedzenia, coś tam, no takie pierdoły. Dużo osób zaprosiłem, bo chciałem, żeby to były fajne urodziny i trochę w nie zainwestowałem. Wiadomo, użyłem też karty influencera i było kilka rzeczy na barter, ale nie wszystkie. E, przeprowadzka, co wiąże się z ogromnym kosztem. Pamiętajcie, że nie wchodzicie na tak, trzeba mieć jakieś zaplecze finansowe i wow, trochę się kasy tam poszło. Plus wiadomo, koszty przeniesienia rzeczy z Łodzi do Warszawy, no jakby to jest kolejna rzecz. Plus doszedł e, okres rozliczeniowy. Guys, według prawa polskiego jestem zbyt bogaty i przekroczyłem próg podatkowy. I'm so rich, I'm so rich. E, wiadomo, nie chcę się chwalić, no nie wiem, czy to jest chwalenie, ale nie chcę mówić, ile w zeszłym roku zapłaciłem, ale po prostu przekroczyłem ten jeden próg. Och, na szczęście miałem e, pomoc ze strony rodziny, ktoś z rodziny pożyczył mi kasę. Już jestem na prostej, jeśli chodzi o takie kwestie. Nie wiem w ogóle, o czemu o nich gadam, ale tak jakoś mam też potrzebę tym powiedzieć, że życie influencera nie jest zawsze usłane różami, słuchajcie. Są miesiące, w których jest super, są miesiące, w których jest o, bo, o, zupka chińska, hej. It's so not watermelon. W tym roku też poczułem taką pewnego rodzaju samotność, brak stabilizacji. Mianowicie ja jestem po prostu jakimś mega stereotypową osobą i mega chciałbym znaleźć w przyszłości kogoś, kim będę mógł po prostu założyć rodzinę, dom, mieć takie bezpieczne miejsce, ale to w kwestiach uczuciowych nic się nie zmieniło. Nadal moje życie miłosne jest jak dinozaury, czyli nie istnieje. Ale też tak, wiecie, mnie, oczywiście, że miałem przyjaciół wielu i nadal mam, którzy czuję, że są i czuję, że będą, ale nadal jakby czułem się sam, nie, nie umiem tego wytłumaczyć, to jest straszne. O, mega Chciałbym odnaleźć ta, takie, wiecie, soulmate, tak jak jest po prostu w filmach, pokrewną duszę. This is so emotional thing. Ja o tym nie chcę gadać, ale po prostu, jeśli ktoś ma takie samo życie uczuciowe jak ja, I'm so sorry. I'm so fucking sorry. Cieszę się, bo pochłonęła mnie e, praca i współpraca i działanie w internecie i to jest dla mnie najlepsze lekarstwo i najlepsza terapia jak do tej pory. Wiem, że może to nie jest najzdrowsze podejście, ale oh my god, ale mnie bola, zabolała tutaj głowa, jakbym dostał mini wylewu. Chciałem bardzo tak jakby chować swoje emocje pod przykrywką pracy. Wiecie, jakieś zdjęcia, nagrywanie filmów, robienie kampanii, współprac. To była dla mnie taka część terapeutyczna, że nie myślałem o tym, co się dzieje u mnie w głowie. Zaciszałem te wszystkie swoje demony w środku. I jest to w pewnym sensie dobre, ale jak w pewnym momencie to zaczyna wracać i w pewnym momencie to, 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 to się pogłębia i to bardziej jeszcze działa wam na łeb i bardziej jeszcze po prostu sobie dogadujecie dużych różnych rzeczy. Tutaj pojawia się pytanie, dlaczego nie pójdę na terapię, dlaczego nie pójdę. Ja bym chciał bardzo, ja bym chciał bardzo pójść po prostu do jakiegoś specjalisty, żeby z nim pogadać i po prostu stwierdził, że I'm crazy as fuck. Ja <laughs> jestem, w ogóle to jest chore. Ja wiem, żebym po prostu podszedł do tego bardzo zadaniowo. W sensie poszedłbym do terapeuty i mówiłbym mu wszystkie same po prostu zalety. Nie powiedziałbym mu nic, co by, wiecie, sprawiało, że jest coś ze mną nie tak. Wszystko bym robił, żeby e, on stwierdził, że o, wszystko jest w porządku, możesz iść do domu. Wiecie, o co chodzi? Ale wydaje mi się, że przepracuję to sobie sam w głowie i w końcu się zdecyduję do pójścia, nie wiem, do psychologa, psychiatry, terapeuty. Let's have fun. Pójście do takiego specjalisty jest so watermelon, także go guys. Jakby wyczuwam to i często też dajecie mi znać o tym, to nie jest to przyjemne, o moich wynikach w social media. E, jak wiecie, obserwacje na Instagramie cały czas mi spadają. Wydaje mi się, że to jest spowodowane jakimś shadow banem. Ja miałem sto dwadzieścia tysięcy na Instagramie, a teraz mam, zobaczmy, na moment, w którym e, sprawdzam, e, Instagrama mam dziewięćdziesiąt siedem przecinek cztery. Wy też koniecznie oglądacie ten film, sprawdźcie to i zostawcie follow przy okazji, jak nie obserwujecie Instagrama. I wiecie co? I w pewnym momencie zaczęło mnie to dobijać, bo ja uznałem, że oh my god, to jest karma za to, że jestem złym człowiekiem, którzy gadałem jakieś niemiłe rzeczy i w ogóle. I może to być ta karma, jakby mówiłem, nie jestem święty i można być czasami rude, ale ja sobie zdałem sprawę, że okej, ja mam swój fanbase, ja mam swoich wielu fanów, którzy po prostu kochają mnie za to, kim jestem. Wiecie, e, lubicie to, co tworzę, lubicie to, że macie represent, że macie tu reprezentację kogoś, kto jest dziwny, kogoś, kto jest po prostu weird, niepasujący po prostu w żaden schemat i możecie się z taką osobą utożsamiać. You know guys, I'm a boy with makeup and fake lips, but this is the only one fake Thing. <laughs> I I don't give a shit na te liczby, jakby who cares, jakby teraz jakby w social mediach wydaje mi się nie liczy się, oczywiście liczą się nadal liczby, zasięgi, wiadomo. Wydaje mi się, że dużo ważniejsze dla mnie jest to, jaki mam brand, czym jest mudormood, jaki jest mudormood i co za sobą głosi, więc teraz już się totalnie tym nie przejmuję, mogą nadal obserwacje spadać, jakby cieszę się z tego, co co mam, mam swoich odbiorców. Wiadomo, fajnie by było, jakby to nie było poniżej stu tysięcy, ale już się tak tym nie przejmuję jak kiedyś. Teksty typu, że no, umarłeś na TikToku, coś tam, coś tam. Wiadomo, trochę przestałem nagrywać na TikToku, bo bardziej mnie jara świat YouTube'a i tworzenie takich dłuższych treści niż krótkich filmików. Plus też TikTok wydaje mi się, że trochę się zepsuł. Już nie ma takich fajnych treści, nie ma czegoś takiego nowego, świeżego, raczej odgrzewane kotlety. Gdzie wiadomo, są jacyś twórcy, którzy nadal tworzą takie scenki i w ogóle, ale remember, remember, kto otworzył temu drzwi. To jakby kto, hello, Swietlana Wal. Ja jestem w szoku, bo ja nie nagrywałem tego kontentu z dwa lata, a ludzie nadal na live'ach na Instagramie, czy tutaj w komentarzach wspominacie Waldka i Swietlanę i, i że to był super. Guys, I know this. I know this, I'm just icon. Ja po prostu wszystkim tym twórcom, którzy nagrywają teraz scenkowe TikToki, otworzyłem drzwi. Także you welcome, got more respect, bo wiem, że wielu z was obramia mi dupsko, ale dzięki temu jeszcze bardziej rośnie. Miałem pewnego rodzaju taki etap poczucia niesprawiedliwości, że inni twórcy, choćby na przykład, nie wiem, przez takiego TikToka są bardziej doceniani niż ja. <laughs> Nadal to jest, ale po prostu to jest ich tylko i wyłączny błąd. Teraz już mam jakby I don't give a shit. Rób swoje, Kacper. Mam tu jeszcze zapisane jeszcze, życie uczuciowe nie istnieje i co mogę jeszcze o tym powiedzieć? Ja naprawdę, jak e, zaczynam kogoś poznawać i mieć takich bliskie osoby u siebie, to mi się wydaje, że ja naprawdę oddaję swoim najbliższym całe swoje serce. I, i w, oczywiście, że mogę powiedzieć komuś coś przykrego i w ogóle i, i po, potem tego zazwyczaj żałuję. Kiedyś sobie mówiłem, że ja po prostu jestem złym przyjacielem i, i nie zasługuję na to, żeby mieć przyjaciół, ale to nie jest prawda. Ja naprawdę oddaję swoim najbliższym całe swoje serce, ale jeśli chodzi o te sercowe sytuacje, guys, jakby no one, jakby nic się w tym roku nie wydarzyło. Jakby wydaje mi się, że to troszeczkę jest moja wina, ponieważ ja odpycham od siebie też dużo ludzi, bo fat people mają takie myślenie, że jak ktoś zaczyna do ciebie zagadywać, to myślisz sobie, że ktoś sobie robi z ciebie jaja i myślę, że wi- nawet to nie fat people, ale tacy os- osoby, które po prostu kiedyś miały jakieś niefajne sytuacje, mają takie myślenie, że nie możecie się komuś spodobać. Ja nadal mam takie sytuacje, że o Jezu, i nie wymagam tego, żeby ktoś mm, nie patrz na wygląd, coś tam, coś tam, jak możesz patrzeć na wygląd, liczy się wnętrze, jakby byłbym hipokrytą, jakbym tak powiedział. Byłbym hipokrytą, bo ja też mam swój typ człowieka, który mi się podoba fizycznie i może być tak, że nie spodoba mi się ktoś fizycznie, wiecie, o co chodzi. W ciągu całego swojego życia poczułem się raz tak bardzo skrzywdzony emocjonalnie, że naprawdę poczułem, że moje heart było Mm. I powinienem teraz jak Taylor Swift napisać o tym piosenkę. Na pewno bym był famous. Życie jest jakie jest. Pamiętajcie, że jeśli kogoś nie znajdziecie, to trudno. Bądźcie z siebie zawsze dumni i uważajcie to jako, że jesteście po prostu wyjątkowi i ktoś na was nie zasługiwał. Ale też wydaje mi się, że na pewno dla, na, na każdego jest ktoś tam na tym świecie. Kto wie, może w tym roku ja znajdę kogoś takiego. Zakończenie roku. Zakończenie roku było bardzo fajne, ponieważ się spędziłem naprawdę w gronie moich najbliższych osób. Chyba jeden z the best sylwestrów w moim życiu. Mam kilka postanowień, o których wam nie powiem, bo chcę zostawić je dla siebie. Dobra, mogę wam powiedzieć jedno, że na pewno chciałbym odwiedzić jakieś trzy kraje w tym roku, polecieć gdzieś, bo ja tak mało podróżuję i chciałbym powoli zacząć, także let's go. I bardziej dbać o siebie, nie być, nie mieć do siebie za złe różnych sytuacji, nie karać siebie za wiele rzeczy, tak jak było dotychczas i być szczęśliwym samym ze sobą, rozwijać się, bo to jest dla mnie bardzo ważne, i być cool, i być so watermelon. Oh my god, ale dużo przegadaliśmy, co? Fajnie było. O, trochę czuję taką ulgę, czuję, czuję się jakbym, jakbym właśnie wrócił z toalety i zeszło ze mnie z dwadzieścia kilo. That was disgusting. I'm sorry, muszę na zakończenie sobie dołożyć trochę błyszczyka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wysłuchanie i obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że miło wam się słuchało i fajnie było, fajnie, fajnie było tak sobie trochę pogadać. I cieszę się, że nie wyszedł ten film smutno. Znaczy, trochę był, wyszedł smutno, a trochę, ale nie, nie wiecie, na przykład nie rozpłakałem się i nie miałem depressed vibe i byłem jak, eee. Jestem z siebie dumny, że tak się uzewnętrzniłem i teraz tylko czekać na kolejny production i mam, mam pomysł na fajną rzecz, może w tym roku wyjdzie, znaczy na pewno w tym roku będę się zabierał już jakoś na początku, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, trochę inny format dwadzieścia cztery godziny jako. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz odwiedźcie wszystkie moje social media, Instagram, TikTok, Twitter. Go follow me, żeby po prostu... Oh my god, I look like butterfly. Did you see that, guys? Thank you so much. Kisses. Bye. A sweter zrobiłem sam. This is a mood or fashion. New company.